Witam serdecznie moje kochane raczki na czytaniu na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co dzisiaj będziemy robić? Oczywiście czytanie ogólne, następnie będzie czytanie dla osób, dla stałych związków i singli, no i czytanie i podpowiedź od aniołków. Słuchajcie, teraz tak, takie małe ogłoszenia <laughs> parafialne, że tak powiem. Jedno, że bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje. Drugie to to, że jest malutki konkursik dla wszystkich osób, które zostawią komentarz pod filmikiem, ale to będzie z wszystkich filmików na miesiąc luty, które będą. Wylosuję jedną osobę, będzie chyba osobny filmik na, pokazany, jak to losowanie jest, żeby nie było. I do wygrania będzie czytanie godzinne, czy to będzie w postaci filmu, czy, czy, czy ktoś będzie chciał ze mną porozmawiać, to już za, za, zależy od tej osoby, yy, która wygra. No i oczywiście będzie nieograniczona liczba pytań. Także, no chyba że będzie jedno poważne pytanie, no to wtedy poświęcimy yy, godzinę i zrobimy odpowiednie rozkłady. Ok, i co jeszcze? A, jeszcze jedno, że jeżeli ktoś by chciał yy, skorzystać i jedno pytanie, jedno pytanie darmowe jest też, jeżeli się wejdzie na moją stronę Avelyn Tarot, to na Facebooku, to tam w ramach, że ktoś polubi, to ja postawię karty i jedno pytanie, tak? W gratisie będzie. No i to chyba wszystko, także możemy zaczynać. Zobaczymy, jakie tutaj energie w tym miesiącu dla tych naszych raczków się szykują. Oby najlepsze. Luty już pokazuje po tych czytaniach, co zrobiłam, że nabiera tempa, tak? Że zaczyna się coś dziać. Tak jak był jeszcze styczeń takim miesiącem właśnie, że się nic nie działo, tak już w lutym widać, że to wszystko zaczyna ruszać do przodu. Ok, czyli tak, ogólnie w tym miesiącu jaka energia? Mamy kapłana, co jest przeszłością, czyli to, co było w, w poprzednich miesiącach. Mamy cesarza. Następnie mamy, co Wam się uda w tym miesiącu. Cesarzowa. Ojej, wiecie co? Trzy karty, już macie dużo arkanów. Co Wam się może nie udać? Dziewiątka buław. Wyzywanie dla Was w tym miesiącu. Mamy dziewiątkę monet. Co mamy następnie? Wy w tym miesiącu. Raczki w tym miesiącu, lutym. Mamy paź mieczy. I co idzie do Was z otoczenia? Królowa mieczy.
Ym, rada albo ostrzeżenie. Kapłanka. No wiecie co? Dzisiaj żeście zaszaleli. I rezultat. Głupiec. Okej. Macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć dużych arkanów. Bardzo dużo. A więc tak, ogólna energia tego miesiąca to jest kapłan, czyli takie postępowanie zgodne z prawem. Yy, czyli takie, w, przy, w, to jest takie postępowanie yy, jakby się według kodeksu jakiegoś, czyli czy to dziesięć przykazań, że tak powiem, yy, czy to właśnie kodeks prawny. Yy, takie, yy, no, yy, no tak jak mówiłam, takie postępowanie według jakichś tam zasad. Też może mówić o ślubach, bo kapłan to też jest właśnie osoba, która daje te śluby, tak? Czyli karta mówiąca, mu, mu, też mówiąca o tym, że jakiś tam może być ślub. Teraz tak, jeżeli chodzi o cesarza, coś z przeszłości, no to albo może mówić o coś, co ma związek z osobą starszą, czy to są też sprawy sądowe, sprawy urzędowe, sprawy jakieś takie, czy chodzi o pracę, to, to są lekarze, to są prawnicy, no coś na takiej, w takim tle. Może to też się przenieść, skoro z zeszłego miesiąca na ten miesiąc, to mogą być jakieś takie mm, załatwianie jakichś różnych spraw urzędowych. Cesarzowa, natomiast co Wam się uda? Ja, ja myślę, że jeżeli chodzi, jeżeli by chodziło o jakieś sprawy właśnie urzędowe, to uda Wam się wygrać. Uda Wam się wygrać jakąś sprawę, czy to w urzędzie, czy to, czy to w sądzie. Może Wam się udać, że będziecie żoną, tak? Bo tu jest kapłan mówiący o, o małżeństwie, a tu jest cesarzowa mówiąca o tym, że jest się żoną i matką, czyli może być też również matką, możesz zostać w tym miesiącu, czy możesz zajść w ciążę i matką być, wiadomo, później. Ale może na horyzoncie być ciąża. Ja, ja myślę, że to już karta jest mówiąca o tym, że Ty jesteś w tym momencie już w ciąży. Co może Wam się nie udać? I teraz tak. Karta dziewiątki buław to jest też taka karta mówiąca, że Wy musicie się obronić przed czymś. Obronić też swoich, swoich racji. I normalnie ta karta mówi, że to Wam się uda. Że, bo to jest karta mówiąca, że Ty już to wygrałeś i idziesz po... Yy, i czeka, yy, jakby musisz złapać oddech po tym, yy, że wygrałeś. Ale my tutaj mamy, my tu mamy w pytaniu, yy, co Wam może się nie udać. Więc ja myślę, że yy, może Wam się nie do końca udać coś tak na sto procent. Że jeżeli wygracie, to możecie wygrać y, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ale, ale na pewno nie na sto procent. Że może będziecie musieli z czegoś zrezygnować yy, i to nie będzie takie super, super zwycięstwo. Także, yy, bo nie, gdyby tu była inna karta niż ta cesarzowa, która właśnie mówi o tym, że yy, jesteś tą osobą taką, która wie czego chce i wygraną, to powiedziałabym, że ta karta mówi o tym, że wiecie co, sorry, ale jeżeli mieliście jakieś sprawy sądowe yy, czy tam yy, urzędowe, to na pewno nie wygracie. Ale jeżeli tu jest cesarzowa, która mówi o wygranej, to ja myślę, że w jakimś tam niewielkim stopniu możecie czuć się przegrani. Ale to będzie taki naprawdę, bo cesarzowa jest, to jest jedno, że karta dużych arkan, a drugie, że karta y, takiej władzy, więc ja myślę, że to może być taki naprawdę jakieś niewielkie, coś tam niewielkiego naprawdę. Y, teraz tak, ym, wyzwaniem dla Was jest dziewiątka monet. Y, I ta dziewiątka monet mówi o tym, że to jest takie poczucie spełnienia, tak? To jest poczucie, no właśnie, wiecie co, bo to jest karta mówiąca o tym, że ty po, poczucie dumy z siebie, zadowolenia z siebie, z osiągniętego celu i wyzwaniem może być to, że nawet jak Wam się tutaj troszeczkę coś tam nie udało, to Wy będziecie musi-, będzie Wam ciężko uwierzyć w ten sukces. I to będzie dla Was wyzwaniem, żeby w niego uwierzyć, bo to jest wygrana, bo tutaj jest wygrana. Tylko może nie tak do końca taka, jak Wy byście chcieli. Taka jakby taka, o kurczę, tak jakbym na przykład dostałam coś na trzy miesiące, chciałam na cztery i ten kurczę, no tak bym chciała ten czwarty miesiąc, ale na przykład wakacji, ale no nie, nie dało rady, no. I Wy musicie w to takie uwierzyć, takie wyzwanie będzie dla Was uwierzyć, że przecież no super, wygrałaś trzy miesiące, no co to ten miesiąc. Taki przykład po prostu, wiecie, tam z, yy, znikąd, ale tak przedstawić Wam chciałam po prostu, jak to może wyglądać. Yy, teraz tak, yy, co my tutaj mieliśmy? Wy w tej całej sytuacji paź mieczy. Yy, no właśnie, paź mieczy mówi o tym właśnie, że to jest takie, yy, paź mieczy to jest taka karta yy, też informacji nie do końca yy, dobrych, ale też taka karta właśnie mówiąca o tym, że tak będziecie może gdzieś tam tą sprawę jeszcze mm, wiercić, tak? Że gdzieś możecie będziecie chcieli jeszcze, a może zobaczę tutaj, czy da się radę, może jakoś to obejść, yy, że nie dacie temu spokoju, tylko jednak będziecie dożyć, dążyć do tego, żeby mieć te cztery miesiące. No tak czepiłam się tych czterech miesięcy, ale tak mi się wydaje, że to naj, najbardziej y, można tak w ten sposób przekazać, że nie dacie się jakby zamiast wyzwaniem być, powiedzieć, ok, super, jestem zadowolony z tego, co dostałem, to wy będziecie drążyć ten temat. I z, y, co wam idzie z, z otoczenia macie królową mieczy, no to może być ta królowa mieczy, która wam będzie podpowiadać, no weź, no przestań, no przecież idź, weź jeszcze tam, poszukaj. Może jeszcze powinieneś to przestudiować, może jeszcze coś przeoczyłeś, może zobacz, coś tam jeszcze jest. To to może być ta y, królowa, która będzie wam tak podpowiadać.
żeby coś jeszcze jednak działać w tym kierunku. I teraz tak, jeżeli macie tutaj kartę rada albo ostrzeżenie, to karta pokazuje, żeby działać właśnie, bo to jest kapłan i kapłanka, tak? To jest małżeństwo. Działać wbrew, żeby nie działać wbrew prawu, to jest jedno. Karta mówiąca o tajemnicach, czyli uważać, bo może wyjść jakaś tajemnica, może wyjść na światło dzienne, co spowoduje właśnie może tą taką malusieńką przegraną. Ja tak bardzo ogólnie mówię, ale to chodzi o to, żeby właśnie mogli, mogliście sobie dopasować do waszej sytuacji, tak? Jak jakieś tam podpowiedzi robię, a wy musicie sobie to dopasować do tej, do, do tej sytuacji, którą wy macie, to po prostu wydaje mi się, że to do więcej osób może trafić, że po prostu tutaj jako rada ona może być, żeby uważać, bo nie wszystko jeszcze wiecie i jeszcze nie wszystkie karty zostały odkryte i to, że ona odkryje te karty, może spowodować to, że właśnie jakaś tam będzie niewielka, niewielka, naprawdę niewielka tam przegrana. Wy możecie jakieś tam, może to nawet nie będzie przegrana, tylko wy takie poczucie będziecie mieli przegranej. Ale słuchajcie, w rozwiązaniu, w rezultacie mamy głupca, kartę mówiąca czegoś nowego, tak? Czyli no, jeżeli chodzi tutaj, yy, również karta mówiąca o nowym życiu, tak? Czyli o narodzinach dziecka, czy też o właśnie o zajściu w ciąży, czy narodziny dziecka, to mówiąc o tym, że to się nowe życie rodzi, yy, czyli nowy etap też w waszym życiu. Jeżeli tu jest karta ślubu, to mówiąca o tym, że też nowy etap życia waszego idzie. Yy, może też, jeżeli chodzi na przykład o jakieś tam organizację wesel, to też jest jeszcze taka niewiadoma właśnie, to tak nie wiadomo, co to, to, co, w którym kierunku to iść i właśnie może być, że zamiast tych stu pięćdziesięciu osób będzie sto, a nie tam tyle, ile byście by chcieli. Może być coś takiego, jeżeli chodzi o pracę, żeby to pod pracę podpiąć, no to też może być, że dostaniecie jakiś tam, wygracie jakąś tam sprawę, czy jakiś awans, ale to nie będzie takie, jak wy byście chcieli tak do końca. Będziecie zwycięzcami, ale może jakieś tam zamiast dwudziestu procent podwyżki dostaniecie dziewiętnaście procent. Na, taki, na takiej zasadzie. Ale otwiera to, jak właśnie będzie to jakiś nowy etap w waszym, w waszym życiu. Także fajnie. Także fajnie, bo najważniejsza, że wygrana i, i że i tak naprawdę to wy nawet nie odczujecie pewnie tej jakiejś tam straty, ale takie po prostu jakoś wewnętrznie poczujecie, że mogliście coś tam mieć, mieć więcej. Okej, słuchajcie, teraz dla, dla singli i dla stałych związków. Zobaczymy, co karty chcą przekazać na miesiąc luty.
Ok, trzy na stałe związki. Ok, i dla singli. Hmm. Ok, no więc tak, jeżeli chodzi o związki stałe, yy, to Wam powiem tak, że no fajny miesiąc, fajny miesiąc Wam się szykuje, bo mamy dziesiątkę, yy, dziesiątkę kielichów, czyli takie spędzenie czasu razem i cieszenie się z tego, że możecie razem ten czas spędzić. Znowu mamy tutaj papieża, czyli karta ślubów, czyli jeżeli to są długie, świą- długie, długie związki, ale jeszcze nie małżeńskie, to, to będzie zawarcie ślubu, to będzie zawarcie związku małżeńskiego. Może dla takich starszych związków będzie odnowienie tych związków. I teraz tak, i następnie mamy dziesiątkę mieczy mówiącą o tym, że, bo to jest taka karta uwolnienia się, tak, od problemów. Może być też tak, że jeżeli przechodziliście w, w waszych związkach wcześniej jakieś problemy, czy też jakieś były, czy też wcześniej jeszcze jakieś zdrady, nie zdrady, coś z tych rzeczy, to tutaj ta karta może, to, to, to czytanie może pokazać, że po tych wszystkich y, czarnych dniach i, i, i tymi chmurami czarnymi, co nad wami wisiały, może przyjść pewne oczyszczenie. Y, możecie dojść do porozumienia i to może o, o, jakby takie oczyszczenie tego waszego związku. Y, odcięcie się od tego, co było, co was zraniło, co, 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 co było dla was problemem, i, i po prostu pójście w fajny etap. Co jeszcze może być? Może być też druga opcja taka, że te szczęśliwe związki, które były, może wyjść jakaś prawda na jaw, która, że ktoś postępował, zabrakło mi słowa, nie nielegalnie, tylko nieetycznie i to może spowodować, że poczujecie straszny zawód. Ale to drugie, drugie, co powiedziałam, to jest takie nie do końca. Można by z tych kart tak to przeczytać. Ale trzeba pamiętać, że dziesiątka, dziesiątka mieczy, ona jest kartą, która jest ostatnia i ona właśnie mówi o tym, że to jest koniec problemów już. To nie, tu nie ma początku problemów. To jest koniec problemów.
Więc ja bym była raczej przy tym pierwszym, że związki, które są po jakimś właśnie takim nieetycznych jakichś działaniach, że to będzie koniec ich problemu. No one są troszeczkę te karty, jakbym je troszeczkę poodwracała i zrobiła, że te dwie karty przynajmniej odwróciła, to, to by było po prostu takie czytanie na sto procent, że tak to jest. Ale no ta druga opcja też wchodzi. No ja bym zawsze chciała czytać dla Was jak najlepiej, a nie jak najgorzej. No ale może być, no może być też takie, no muszę o tym powiedzieć, taka opcja, że może ktoś nieetycznie postępować, postąpić w Waszym związku i może to spowodować tym, że troszeczkę Wam się świat zawali. Ale oczywiście ja przystaję przy tym pierwszym, że to jest uleczenie dla tych osób, które po tym takim związku są. I słuchajcie, teraz, co tutaj mamy z singlem, moje kochane, co tu się będzie działo w tym miesiącu. Po prostu przyjedzie do Was ten tutaj rycerz, czy to jak dla mężczyzn, dla mężczyzn czytamy też ta królowa. I słuchajcie, tak Wam namiesza w głowie. Ona będzie taka słodka, a on będzie taki niesamowity. I będzie taki ogień i tyle się będzie działo, że po prostu no normalnie yy, ogień. Po prostu ogień. Yy, krótko mówiąc, yy, i tak normalnie już, <laughs> to yy, no po prostu poznacie faceta czy tam kobietę, co Wam po prostu taką rozpierduchę w życiu zrobi, ale taką pozytywną, że po prostu będzie się działo, będzie, będzie ogień. Yy, no i fajnie, to tak romansikowo trochę. Nie myślę, że będzie to ktoś na stałe. Ja myślę, że po prostu w lutym ktoś przyjedzie do Was i, i tak Was rozkocha. Może na, na pewno nie będzie to stał taki bardzo poważny związek. Może się on zacząć jak dziecinnie i, i tak po prostu szaleńczo, a może z tego wyjść przepiękny związek. Nie ma tu żadnej karty mówiącej o tym, że ten związek się na pewno skończy. Mówi tylko o tym, że w lutym ten związek, że może się pojawić osoba w Waszym życiu, która po prostu będzie miodem na Wasze serce i po prostu będzie się działo, yy, yy, no będzie się działo dużo. I, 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 i tak to będzie w lutym. Zobaczymy, co będzie w marcu dalej, czy, czy dalej będą te związki, czy nie. Nie ma na pewno żadnej opcji takiej, że, że te związki się nie skończą, bo tu nie ma żadnej karty mówiącej o tym, tylko i ten, ten rycerz tutaj, szóstka buław, to jest taki zwycięstwo, taki pewny facet, taki, czy kobieta taka pewna siebie, ona wie, co, co jest warta. Tylko też to jest karta mówiąca o takim słomianym zapale, dlatego mówię, że to tak może być w lutym, tak? A, a czas pokaże, jak to się rozwinie na dalsze, dalsze miesiące, ale w lutym będzie się działo. No życzę wszystkim raczkom bardzo serdecznie tego, żeby im się działo. Raczki są takie fajnie temperamentne, także im się na pewno <laughs> będzie działo. Okej, i zobaczymy, co jeszcze czeka tutaj, raczej co aniołki chcą przekazać na to wszystko, jaką kartę.
Mamy decyzja należy do Ciebie. Oczywiście decyzja należy będzie do Ciebie, czy Ty będziesz chciała działać, czy nie działać. Decyzja należy do Ciebie. Także fajna karta, to jest, dotyczy też całości tych, tych całych czytań, yy, czy też całego miesiąca, który Was czeka, że yy, jeżeli chcecie podjąć jakąś decyzję, yy, czy myślicie o czymś i nie wiecie, co zrobić, to mówi ta karta o tym, żeby polegać na sobie i, i, i to, co Wam tutaj z tyłu głowy mówi, to tak zrobić, czyli o intuicji, że to Ty musisz wziąć życie w swoje ręce i podjąć decyzję. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Do usłyszenia w przyszłym miesiącu. Mam nadzieję, że pod, pod koniec lutego nagram króciutki filmik z tego losowania. Może uda mi się w lutym na, na, na yy, Boże, szybko zapomniałam, na walentynki yy, nagrać filmik. Jeszcze jeden taki typowo na uczucia dla Was. No, a jak nie, to do zobaczenia w marcu. Pozdrawiam serdecznie i pa, pa.